Książka Infouprawa, jak uprawiać warzywa. Ponad sześć tysięcy pięćset sprzedanych książek. Coraz bliżej do statusu bestsellera. A do jutra, osiemnastego września, promocja trochę taniej. Zapraszam na infouprawa kropka p l oraz na Allegro. A ja niestety mam katar.
Cześć, witam na kanale Infouprawa. Dzisiaj pomidory w tunelu i bardzo ważny filmik, ponieważ chcę Was ostrzec, żebyście już zebrali pewne pomidory. Już mówię Wam, o co chodzi, jednak najpierw popatrzcie sobie, jak wyglądają pomidory moje w tunelu. Jeszcze ich trochę jest. Systematycznie coś tam się zbiera. Nie jest to jakoś ilość bardzo duża, bo ilości bardzo duże już, już zostały zebrane. Zbiory naprawdę bardzo dobre, ale tutaj jest bardzo ważna sprawa. Bardzo ważna sprawa, żeby zebrać niektóre pomidory. I właśnie przejdźmy do, do sedna tematu. Zostawiłem właśnie tutaj takie coś. Spójrzcie sobie, to już jest chore, to jest chore i dochodzi do tego. Może to już jest chore, może jeszcze nie jest. Trzeba takie coś zebrać. To jest obowiązek. Obowiązkowe jest zebranie tego, jak również tego. Spójrzcie sobie tutaj na to grono, jak to poszło. Tutaj już jest choroba. Tu już się zbliża. Prawdopodobnie jeszcze jest ten pomidor dobry. Jak sobie patrzę, jest wszystko ok. Trzeba ten, ten pomidor zebrać. Tego, jak również też tego, mimo że jest niedojrzały. I trzeba będzie te niedojrzałe obserwować w czasie, gdy one będą dojrzewały. Ja, gdy mam takie pomidory niepewne, gdy mam takie pomidory niepewne, to staram się je trzymać troszeczkę z daleka od tych bardziej pewnych, bo przed przymrozkami zbieram wszystko. Jeszcze troszkę czasu do tych przymrozków jest, nie wiem, dwa tygodnie, no różnie. Zobaczymy, jaka będzie pogoda. Ale tutaj, gdy mam takie, wiecie, ładne, pewne, to jest wszystko ok i je daję w miarę blisko siebie. Natomiast te, które są, które jest, przy których jest prawdopodobieństwo, że mogą być chore, daję troszeczkę dalej. I te pomidory wszystkie dojrzeją, ale warto w szczególności właśnie w tym czasie obserwować nasze pomidorki, czy one dojrzewają, czy jest wszystko ok, czy na przykład w trakcie dojrzewania łapią chorobę, czy ta choroba się wtedy objawia, bo wtedy takiego pomidora trzeba natychmiastowo usunąć. U mnie, ja teraz będę zbierał wiele pomidorów, część tutaj krzaczków zostawię i zdarzy się też, że kilka krzaków całkowicie usunę. No, ponieważ tu, tutaj jest jeszcze w miarę wszystko ok, tego pomidora zbiorę, tego tutaj, o, spójrzcie sobie, spójrzcie sobie, ten już jest kiepski. Tu trzeba będzie sprawdzić, jak będą wyglądały te pozostałe. Więc zbiór dzisiaj będzie w miarę duży, I no, te jeszcze będę mógł sobie pozostawić i będę patrzył. Tego zbiorę, tego, tego, ale chodzi mi o te zielonkawe, że one jeszcze u mnie na krzaku będą. Natomiast tutaj, natomiast tutaj tego pomidora zbieram. Na cały krzak obetnę troszeczkę niżej. Więc tak to jest, choroba idzie naprzód, szkoda tylko, że idzie w pędy. Tutaj usuwam też te dwa. Nawet jeśli są niedojrzałe, to patrząc na pęd, no to trzeba takie coś zrobić. Zbieram te, które są dojrzałe, wszystkie. Wszystkie, które są dojrzałe. Zbiorę na pewno to, chociaż tutaj praktycznie już wszystko jest do zbioru. Zostawię sobie te kilka pomidorków jeszcze niedojrzałych, ale dzisiaj będzie właśnie ten duży zbiór, który sobie zaraz zobaczycie, a raczej zobaczycie, jakie będą tego rezultaty. Więc przejdźmy do zbioru i za chwilkę wracam. Jeszcze pokażę Wam te krzaki pomidora, które zostaną całkowicie usunięte. Tutaj krzak, któremu zostało tylko kilka pomidorów. Niektóre już nie nadają się do zjedzenia. Może coś tam jeszcze się zje, ale to tylko kil- kilka sztuk. I tutaj tak samo, tutaj no tego jeszcze mogę sobie zostawić. Mamy dwie sztuki, więc niech sobie jeszcze rośnie. Tutaj zostały trzy sztuki, które już są do zbioru. Tutaj jest kilka takich zielonkawych, niedojrzałych, ale myślę, że chyba wszystkie już zbiorę. O, nawet te zielonkawe. Tutaj mamy krzak, który, który ma trzy sztuki, z czego tutaj jedna, jak widzę, już się nie nadaje. Zaraz zobaczymy, co zresztą. Te też zresztą się już, już są brzydkie, jak, jak patrzę. Więc ten krzak też zostanie całkowicie usunięty, bo już nic więcej nie ma. A to, że jakieś tam pędy rosną, to też jest takie, ten, że macie z ogonka liściowego rosną wam pędy, zawsze to należy usuwać. Jednak to już teraz znaczenia nie ma, bo ten krzak już żadnych pomidorków innych nie posiada. Więc przejdźmy do tego zbioru.
Oto częściowy zbiór pomidorów wielkoowocowych. A tutaj moje pomidory koktajlowe. Pozdrawiam.